Jak byłam małym dzieckiem, to w głowie miałam nie wiem co. I robiłam sobie takie inspiracje modowe, których nigdy nie założyłam, ale tak to nazywałam, nie wiem czemu. I dziś zobaczymy, co miałam w głowie, bo znalazłam no jakąś taką gazetkę czy coś i będziemy wklejać. Takie dwie rzeczy sobie tutaj znalazłam do wklejenia. I tutaj mamy szybki tour, co wklejałam. W ogóle to są chyba ze starszych gazet. Tak, to jest ze starszych gazet na pewno. No i tutaj mamy jakieś kolejne. Nie rozumiem moich niektórych wklejek. Tutaj są chyba już bardziej takie nowoczesne. <gasps> Bardzo panią pozdrawiam, panią Agnieszkę. Nie wiedziałam, że jako mała osoba wklejałam panią Agnieszkę, ale nieważne. Bardzo cudownie pani poprowadziła Mam Talent z panem Jankiem. Pozdrawiam panią. Wątpię, żeby ona to zobaczyła, nieważne. Tutaj co się stało tym oczom? Co się stało tym oczom? Albo co się stało w sumie wtedy mi, że takie coś wklejałam. No ale dobra, tutaj macie dalej jakieś wklejki. W ogóle tamto na dole wyglądało jak AI. Oj, tu tam była pusta strona, no to coś wkleimy. Okej, tutaj mamy kolejną jakąś panią i bardzo pięknie wykonturowany nos. I tutaj właśnie będziemy wklejać. Wkleiliśmy. No. I of course, w ogóle usłyszałam hałas. To chyba mój królik gdzieś. Zaraz pójdziemy zobaczyć. Tutaj się pochwaliłam moimi umiejętnościami. W ogóle ten królik wlazł na schody wlazł. Gabi wlazł na schody. A tutaj macie moje śliczne umiejętności. A tutaj poprawione moje umiejętności. Nie wyglądają na poprawione. I to tyle. Macie zostawić 5 łapek w górę na part 2, ponieważ to odbiera mi 5 lat życia, a tak poważnie to w sumie spoko. Ocenka takie 6 na 10, bo w sumie ma się przynajmniej jakieś zajęcie. I to tyle, goodbye.